Cześć, witam Was w dzisiejszym odcinku, a my dzisiaj nagramy sobie typowanie UFC Fight Night Ige kontra koreański zombie. Dawno nie było typowania, mieliśmy krótką przerwę, ale już wracamy do regularnego wstawiania odcinków. Pojawi się coś również dla fanów Speedwaya, ponieważ będziemy wstawiać co tydzień przynajmniej jeden odcinek, jeżeli chodzi o żużel typowanie, ale trzeba o tym pamiętać, że żużel bookmacherzy wystawiają typowania i swoje tutaj kursiki w ten sam dzień, w którym odbywa się żużel, więc odcinek najprawdopodobniej będzie wlatywał kilka godzin przed samymi spotkaniami. Będziemy również typować sobie Euro, ponieważ się zaczęło i wydaje mi się, że również tam są solidne typy i naprawdę niektóre pewniaczki. A my przejdźmy sobie już do pierwszej walki na tym kuponie, czyli koreański zombie kontra Dan Ige. Zacznijmy sobie od tutaj Koreańczyka. Zawodnik 34-letni, weteran UFC można powiedzieć, bardzo rzadko walczy. Walczy tak średnio raz, maksymalnie dwa razy w roku. Ostatnio przegrana z Brianem Ortegą przez decyzję. Ortega pokazał, że naprawdę da się podłączyć Koreańczyka, tak samo zresztą jak Jair Rodriguez. Nie ma już on tak wytrzymałej szczęki jak kiedyś. Idzie cały czas tak samo na otwartą wojnę. Wygrana z Frankiem Edgarem, z Carneiro, przegrana z Ortegą ostatnia. Naprawdę Ortega pokazał się wyśmienicie w tej walce, podłączył, położył na deski koreańskiego zombie. No, zawodnik to już typowy weteran, tutaj mamy 1,75 m wzrostu, jego przeciwnikiem będzie tutaj mamy Dan Ige, to dokładnie Amerykanin, bardziej Hawajczyk. Zawodnik 1,70 m wzrostu, 15-3 rekord. Dwa razy mniej porażek od swojego rywala, jedna wygrana mniej. Zawodnik młodszy o 5 lat. Ostatnio wygrana z Gavinem Tuckerem. Wcześniej miał możliwość, w sumie title shota miał tutaj walkę z Calvinem Kattarem. Niestety przegrał ją przez decyzję pięciorundową. Jest bardzo ważna ciekawostka o właśnie tutaj Ige. Jest to zawodnik, który nigdy nie został znokautowany. Stoczył walk 18 w swoim życiu, nigdy nie został znokautowany. Przegrywał 3 razy w swojej zawodowej karierze. Przegrywał przez decyzję. Tutaj mam decyzję, z Julie Arce mamy decyzję i z Kevinem Kattarem mamy decyzję. Zawodnik, który bardzo się rozwinął według mnie od swojej walki z Kevinem Kattarem choćby, chociaż już i tak wcześniej pokazał bardzo ogromny poziom. Tucker nie był dla niego zbyt dużą przeszkodą, chociaż wydawało mi się, że Tucker będzie w stanie, jak nie położyć, to wypunktować tutaj właśnie Ige, ale no nie udało mu się <laughs> ani wypunktować, ani położyć Ige. I tutaj po prostu skończył go już w pierwszej rundzie. Bardzo solidny zawodnik, twarda szczęka, łączy ich bardzo ważna rzecz, idą na otwartą wojnę i w niej za bardzo nie kalkulują.
Koreański zombie pokazał, że da się go podłączyć, da się go trafić i znokautować, co jest bardzo ważne. Ige właśnie tego nie pokazał. I według mnie tutaj mamy dużego faworyta. Ige boksuje cały czas na takim samym poziomie, w tym samym tempie. To będzie walka trzyrundowa. Wydaje mi się, że bez większego problemu Ige zakończy ten pojedynek w pierwszej, maksymalnie w drugiej rundzie. Znokautuje swojego rywala. Koreański zombie uwielbia tak iść na otwartą wymianę, robi po prostu ogromne show. Tym bardziej wraca publiczność, to wszystko ich może ponieść. Według mnie tutaj będzie do jednego mocniejszego ciosu, który podłączy koreańskiego zombie, a wtedy Ige dokładnie wie, jak już wykończyć swojego rywala. I to będzie pierwszy typ, na który sobie postawimy. To będzie Dan Ige, walka wieczoru 1,80. Bardzo dobry kurs, chociaż kursy się zmieniły, właśnie dużo ludzi stawia na Ige. Był chyba 2,40 na Ige, 1,80 na koreańskiego na zombiaka. Druga walka na tej karcie, którą sobie typujemy, będzie to walka Marlon Vieira kontra Davey Grant. Davey Grant ostatnio naprawdę bardzo zaskakująco wygrał ze swoim zawodnikiem, ze swoim przeciwnikiem. 13-4 rekord, był skazywany na porażkę z Martinezem, wygrał przez ciosy, bardzo czysto trafił, nawet punktował swojego przeciwnika, mógł powiedzieć, w pierwszej, w drugiej rundzie. No ale Vieira to jest zupełnie inny zawodnik niż Jonathan Martinez. Vieira to jest zawodnik, który będzie wywierał presję i coś mi się wydaje, że ta presja może na Daviego Granta wystarczyć, ponieważ Vieira to jest naprawdę bardzo dynamiczny zawodnik, który lubi się bić. Z Jose Aldo przegrał decyzją. No tutaj będziemy mieć, wydaje mi się, mocną wojnę, w którą Grant może naprawdę polec. I to już nawet po samym kursie możemy zobaczyć, ponieważ kurs na Granta jest 3,25, na Vieirę 1,35. Jest to mały kurs, lecz wydaje mi się bardzo pewny, że Vieira przed czasem skończy swojego rywala. No nie boi się gościu naprawdę, nawet się wyzwań się nie boi. Trudny, bardzo trudny zawodnik, ponieważ bardzo mi przypomina Jose Aldo. Zresztą walczył z nim w ostatniej swojej walce, przegrał przez decyzję. No wyszedł do O'Malley'ego, w którym był skazowany, był po prostu skazany na porażkę. Pokazał, to znaczy pokazał, w sumie <laughs> to bardziej O'Malley sobie nogę złamał, ale nie bał się wyjść, boksował, próbował z nim boksować na równym poziomie. No wydaje mi się, że to zawodnik, który po prostu wleci w Granta i go skończy, ma dużo mocniejszy cios od swojego przeciwnika i na niego sobie tutaj postawimy. Marlon Vieira 1,35 to jest drugi zakładzik na naszym kuponie. I ostatnia walka według mnie najciekawsza tego wieczoru, ciekawsza od walki wieczoru, tej tutaj tytułowej, to będzie Aleksiej Olejnik kontra Sergiej Spiwak. No to jest bardzo ciekawa walka. Olejnik wraca po trzech przegranych? Po dwóch przegranych.
Z Daukausem i z Lewisem jeden i drugi go ubił. Szkoda trochę tej walki z Lewisem, bo naprawdę był blisko, żeby skończyć Amerykanina. Nie udało się w parterze. Daukaus znokautował bardzo szybko Rosjanina. Jest to zawodnik, jest to jeden z największych weteranów, można powiedzieć. Zobaczmy, on ma 74 walki stoczone w zawodowym MMA. Jest to naprawdę niewyobrażalny rekord. Wysoki zawodnik, 1,87 m, wyższy od niego jest Siergiej Spiwak, ponieważ tutaj Spiwak ma 1,90 m, ale wydaje mi się, że tutaj brakuje też troszkę doświadczenia. Wygrywał z zawodnikami dużo słabszymi niż z którymi przegrywał i wygrywał. Siergiej Spiwak wygrywał z Wanderą, wygrał z Filipa ostatniego dwie walki wygrane na decyzją, jedna przez ciosy. Przegrywał z Marcinem Tyburą wcześniej, rodakiem, przegrał z Tajem Tuivasą przez knockout, wygrał z Tajem Tuivasą przez knockout, to było ogromne zaskoczenie. Przegrał z Waltem Harrisem. Wydaje mi się, że tutaj może być naprawdę duża niespodzianka. Tutaj parter, jeżeli chodzi o Siergieja Spiwaka, nie stoi na tak dobrym poziomie jak Aleksja Olejnika. Nawet wydaje mi się, że Olejnik może być na dużo wyższym poziomie, jeżeli chodzi o stan tlenu w swoim organizmie. Jak na moje tutaj będzie pierwsza runda i będzie tutaj klasyczne duszenie Ezekielem, jeżeli chodzi o Olejnika. On wie, jak obalić swojego przeciwnika, wie, jak go skończyć. Wandera go zaskoczył naprawdę mocnymi ciosami. Spiwak jest dużo wolniejszy, nie wydaje mi się, żeby był w stanie uszczelnić Olejnika. Tak samo Olejnik naprawdę jeszcze jest twarda głowa. Nie będzie, mi się wydaje, tutaj kalkulował, będzie chciał jak najszybciej obalić Spiwaka, który nie ma słabego parteru, ale to nie jest według mnie ten poziom. Nie wiem, dlaczego ludzie tak skreślają tutaj Aleksieja Olejnika, ale zobaczmy ten kurs. Olejnik 2,80, Spiwak 1,45, 97% osób stawia na Spiwaka. No ja tutaj po prostu nie mogę w tym wypadku obstawić Olejnika na 2,80 Olejnik. Tutaj mam taki kuponik i obstawimy go sobie za 50 zł. 3 stówki do wyciągnięcia, jeżeli chodzi o mnie, zarąbista sprawa. Od razu go sobie postawimy. Od razu też powiem, że jeszcze w tym tygodniu wleci odcinek z typowania walki Marcina Najmana MMA VIP. Tam również może być ciekawie. No i jak to z fejmami, naprawdę są niektóre pewniaczki, które po prostu nie mogą nie siąść, a więc polecam zaglądać częściej. A za ten odcinek dzięki za oglądanie, widzimy się w następnym odcinku. Cześć.